Zaczynamy od demontażu całej kiwaczki. Najlepiej to wszystko zrobić właśnie na stole, także odkręcamy nakrętki każdej z osi. Ciągamy sobie tutaj jedną z osi, żeby mieć dostęp do dolnej śruby mocującej tylny amortyzator. To jest pierwszy element. A to kolejny. Czyścimy teraz wszystko tak, żeby te zabrudzenia, które mamy tutaj w okolicach simmeringów po wyjęciu osiek i dystansów, no nie wpadły nam do środka do łożysk. Także wyciągamy co możemy, całą resztę czyścimy już w samej kiwaczce, samej tej kości w jej korpusie. No tak wygląda poprawnie wyczyszczone łożysko. Wszystko powinno być suche, bez piachu, bez innych zanieczyszczeń. Smar upychamy między igiełki, tak żeby go weszło tam jak najwięcej. W przypadku, w którym wy-, mamy wyjęte wszystkie igiełki, najlepiej zmontować to w ten sposób, że najpierw smarujemy bieżnię od wewnątrz smarem, dopiero potem wciskamy igiełki i jeszcze od zewnątrz, tutaj z wierzchu dodajemy troszkę smaru. Tutaj nie mamy takiej możliwości, bo igiełki jakby są zintegrowane tutaj z bieżnią łożyska.